Kolejna modyfikacja. Hej, cześć, witajcie. Na pewno wielu osobom znudziły się stare, kwadratowe portale o takie. Na szczęście z pomocą przychodzi mod, który dodaje nam możliwość kreowania własnego portalu. Jak widzicie, ja zrobiłem takie coś, takie jakby okna. Co jest potrzebne do tego? Nic, tylko obsydian i zapalniczka i aby portal aby zadziałał, musi być po prostu połączony. Jeżeli zrobimy takie coś, niestety będzie to skutek uboczny. Będzie to no <laughs> takie coś po prostu. Ale jeżeli już zrobimy to w taki sposób, to zadziała. Minusy są tego, że mają ograniczoną wysokość i ogólnie objętość, a więc nie możemy zrobić jakiegoś bardzo mega wysokiego, tak samo nie możemy zrobić mega długiego, szerokiego. Jeżeli to bym zniszczył i połączył, zresztą pokażę, to wyskoczy nam komunikat, że no jest za wielkie i nie możemy tego odpalić, bo jest po prostu za wielkie, ale można sobie robić, dajmy na to, robicie sobie skina, macie na przykład skina Endermana i no nie macie jak oczu zrobić, bo on ma taką fioletowe, przynajmniej miał, teraz to nie wiem. I robicie po prostu oczy sobie tako obsydianem. Może nie do końca tak to będzie wyglądać, ale no przypuśćmy, że to będzie duży skin i to będzie oko. W sumie można też zrobić tako. I w sumie tak to już było, dobra. No, tak już lepiej. No i po prostu to właśnie dodaje nasze możliwość kreowania portali. Możecie sobie jakiegoś siaczka zrobić, jakiegoś, nie wiem, tak aby wyglądało to bardzo ładnie w waszym świecie. Możecie takie wielkie na przykład wejście do świątyni, co będzie tak właśnie wyglądało. Dajmy na to. Tak. Tak. I tak.
I proszę bardzo, czyż to nie jest ładne? O nie, krzywo zrobiłem, ale to, wiecie, o co chodzi. Po prostu tak o trzeba zrobić. I teraz będzie ładnie, prawda? Ładnie, oj, ty, pyszczku mój. I tak, a więc to jest wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, ucieszy mnie łapka w górę. A więc dzięki. Cześć, czołem.